dziewiątego lutego to data, która zapisze się w kronikach Kościerzyny czarnymi zgłoskami. Nasze miasto trafiło na czołówki wszystkich ogólnopolskich mediów. Wszystko przez bandycki napad, do którego doszło w powiatowym zespole szkół numer dwa, czyli popularnej budowlance. Przyjezdna grupa agresorów zaatakowała sportowców wewnątrz szkolnej sali gimnastycznej. Skala zdarzenia zmusiła policję do mobilizacji sił z całego województwa. Zatrzymano trzydzieści osób, a wyciągnięcie surowych konsekwencji wobec sprawców zapowiedział minister spraw wewnętrznych i administracji Marcin Kierwiński. O szczegółach akcji mówi rzecznik kościerskiej policji.
Zacznijmy może, zacznijmy może od, od początku. Wczoraj, dziewiątego lutego, około godziny dziewiętnastej czterdzieści dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie otrzymał zgłoszenie, że na, jednej, na jednym z, budyn- z budynków sportowych wtargnęło, wtargnęli, wtargnęli mężczyźni, którzy, nieznani sprawcy, którzy pobili ćwiczących tam mężczyzn. Natychmiast na miejsce zostali skierowani policjanci, którzy gdy dojeżdżali, zobaczyli rozjeżdżające się samochody, zablokowali wyjazd tym samochodom. Pierwszy patrol zatrzymał trzy osoby. Na miejsce też zostali wezwani policjanci z całego powiatu kościerskiego. W międzyczasie został ogłoszony alarm dla policjantów właśnie naszej komendy i komend ościennych. I jeszcze dojechała tutaj do, do Kościerskiej, do, do Kościerzyny dojechała pluton policjantów z Gdańska. W, w toku wykonanych czynności tutaj policyjnych polegało, te czynności polegały na tym, że drogi dojazdowe, wyjazdowe z Kościerzyny powiatu kościerskiego były zablokowane, wszystkie pojazdy były kontrolowane. Pozostałe patrole policyjne tutaj patrolowały miasto i w efekcie tych wszystkich działań policyjnych policjanci zatrzymali łącznie trzydzieści osób. Są to mieszkańcy województwa pomorskiego oraz, oraz województwa kujawsko-pomorskiego. W tej trzydziestce też, też byli mało nieletni w wieku szesnastu lat. W obecnej trwają intensywne czynności, żeby ustalić pozostałych sprawców. W międzyczasie na miejscu, gdzie doszło do, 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 do tej bójki, tego wtargnięcia, przez całą noc działała ekipa dochodzeniowo-śledcza, technik wykonywał zdjęcia, zabezpieczał ślady, w szczególności ślady biologiczne. Tutaj kryminalni przeglądali w międzyczasie monitoring. Ten monitoring został zabezpieczony. Pięć samochodów zostało scholowanych na parking policyjny, tam też o, o, poddane oględzinom. Wszystkie te czynności mają na, na celu zebranie materiału dowodowego wobec zatrzymanych. Przypomnę, że zatrzymani w wieku od szesnastu do, do trzydziestu, trzydziestu pięciu lat. Ten cały materiał pozwoli na przedstawienie zarzutów właśnie uczestnictwa w bójce, w pobiciu, za co grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Przypomnę, że, że poszkodowanych było dziesięć osób, które trafiło do kościerskiego szpitala. Część z nich po konsultacji medycznej została zwolniona. Jeden z, z mężczyzn z obrażeniami cięższymi przebywa w szpitalu.